Jesteśmy w Krakowie.
Jesteśmy w Krakowie, w herbaciarni, właśnie teraz, w tym momencie. To jest cała nasza wspaniała drużyna, jest trochę pod słońce, ale są wszyscy. I serdecznie Was, subskrybanci, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Okej, to teraz niech każdy coś powie śmiesznego.
Pozdrawiam wszystkich.
Okej?
Ale śmiesznego.
Ja też pozdrawiam wszystkich,
Wszystkich Polaków. Pozdrawiam.
O, kogo my tu mamy?
No, pozdrawiam wszystkich moich widzów. Jest też no, bardzo mało, ale bardzo entuzjastyczny.
Maciek, weź komórkę. No.
Pozdrawiam wszystkich moich widzów, którym jest Dizzy Sagi, więc pozdrawiam cię, ziom.
Tu mam, tu mam. Jeszcze raz.
Pozdrawiam mojego zioma Dizzy'ego, ponieważ on jako jedyny jest moim widzem jak na razie, więc...
Ojej.
Okej.
No to ja wszystkich swoich subskrybentów, których przybyło do sześćdziesięciu przez jakieś trzy dni.
No. Ten filmik jeszcze jest na głównej.
Ja też pozdrawiam mojego, moich dziewięćdziesięciu.
Ja też pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i mam nadzieję, że żałujecie, że was tu nie ma.
Okej.
A, to ja. A. Pozdrawiam wszystkich y, subskrybentów moich y, także i wszystkich, wszystkich innych subskrybentów tutaj tej paczki.
O.
A może czekaj, ja w ja,
Tak, ja również-
Poczekaj.
ja w szczególności chciałabym pozdrowić teraz, muszę wymienić y, Marka Lennona, Trailative i żeby nie było, że zapomniałam o kimś. Um, e, nie, i mojego kota Maciusia.
Tak, ja również pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i oczywiście wszystkich niesubskrybentów i wszystkich, którzy nas oglądają. Także pozdrowienia dla was, trzymajcie się.
My się bawimy świetnie, mam nadzieję, że wy też.
Ja nie wiem, czy mam jakichś subskrybentów, ale pozdrawiam wszystkich.
Właśnie, ja jestem.
Tak? O!
Wszyscy, no. I pozdrawiamy tych oczywiście, których tu nie ma, żałuję się, że was tu nie ma. Koniec?
Muszę wyciągnąć kamerę, bo
Ja się chciałabym pozdrowić. E, chciałabym pozdrowić Kamila Szajta.
O, właśnie. A nie, to już nie. Pokaż, pokaż tapetkę, pokaż tapetkę.
Ja nie będę pozdrawiać Kamila Szajta.
O, i powiedz, kto tą tapetkę zrobił.
Tą tapetkę zrobił nam użytkownik YouTube Derek, także jemu dziękujemy bardzo za tą tapetę i pozdrawiamy go. Jest przepiękna tapeta naszego zlotu.
Wykorzystamy na pewno.
Na pewno.
Tak.
Do niecnych celów.
Do, in, do intra
No, Miało być krótko, także...
Propaganda.
Dobra, dobra. Kończymy, bo się ten film będzie wgrywać godzinę na YouTube.
Terminal nas